Chciałbym podziękować profesorowi Matczakowi za nominację do Hot16 Challenge 2. W ramach tej akcji zbieramy pieniądze na personel medyczny i szpitale w dobie epidemii koronawirusa. Hej, Tata Maty, sprawdź ten styl tu. Myślisz, że RPO w rapy nie ma skillsów? Mylisz się, ziomku, to oczywiste. Taco, Bonus i Łona są na mojej playliście. Na ładne sweterki z królewskim logo. Reaguję alergią, reaguję trwogą. Przed prowincją bardziej chylę kark. Tam, gdzie nie na Vansy, a na bilet brak. Bity, sample to nie mój trip. Ale zrozumieć chcę, unikam strefy VIP. I może nie jest ze sztuką zgodne to, ale sprawdź, jak nawija Bodnar RPO. Kamień jak Syzyf pcham, wciąż i wciąż. Unia nie może się wynieść jak eksmąż. Konstytucja to dla mnie wersy modlitwy. Nie oddam jej na pastwę disującej sitwy. Do kolejnych występów w ramach Hot16 Challenge 2 nominuję profesora Wojciecha Sadurskiego, Odetę Moros Onetrano, Jarosława Gwizdaka, Keitha Richardsa wśród prawników, Anię Rubik oraz doktora Misio, czyli Arkadiusza Jakubika.